Choinka. trzynastego grudnia dzisiaj. O, dzisiaj jest rocznica wprowadzenia, tak? Obywatele i obywatelki. Są granice, których przekroczyć nie można i tak dalej. Nie było teleranka. E, czterdzieści cztery lata temu. Kurde. No nieważne. Znaczy ważne. Rocznica stanu wojennego, ale zostało jedenaście dni do świąt. A jak będą święta, to będą choinki e, z ozdobami, ze światełkami. Będą świąteczne filmy typu Kevin sam w domu albo Szklana pułapka. I będą prezenty. I ja czekam na prezenty. Ciekawe, czy się doczekam jakichś prezentów. Nie wiem, byliśmy grzeczni w tym roku? O, prezenty. Zobaczmy, co jest w środku. A w środku, moi drodzy, są cztery zestawy plate carrierów od naszej zaprzyjaźnionej firmy Husar. Są już podpisane Lotos, Królik, Szaszłyk i Maciuś. No i dostaliśmy cztery plate carriery od Husarów. E, pokonfigurujemy je. Zrobimy film z konfiguracji tej kamizelki. Ja wezmę swoją i po prostu na deskach pokażę Wam, z czego ona się składa, jak to ja sobie skonfiguruję, tak żeby była jasność, i będziemy tych kamizelek używać. I za jakiś czas, ale to już będzie dwa tysiące dwudziesty szósty rok, raczej bliżej połowy, zrobimy Wam film o tym, jak sprzęt od Husarów e, się nosi. Dziękujemy bardzo naszej zaprzyjaźnionej firmie Husar, robiącej naprawdę spoko sprzęt, bo mamy trochę sprzętu już od Husara wcześniej. E, Zachęcamy do odwiedzin ich strony i może sobie kupicie coś pod choinkę.